Siemanko, jestem ślepy i to mój pierwszy film, taki wprowadzający na ten kanał, który będę prowadził. Będą tutaj vlogi z mojego życia, ale to nie będzie zwykłe życie, to będzie życie na krawędzi. Tak jest, o tym właśnie mówię. Tu nie chodzi o to, <laughs> że jestem ślepy, bo nic nie widzę, tylko taką mam ksywę już od dłuższego czasu, więc tak właśnie mnie nazywają znajomi i też inni ludzie, którzy mnie poznają. Także ślepy, zapamiętajcie, dwa razy powtarzać nie będę. Co tutaj będzie na tym kanale? Chciałbym wam pokazać troszkę Belgii, troszkę tutaj takiego życia. Oczywiście chciałbym też pokazać siebie, przede wszystkim siebie, bo o to chodzi w tym kanale tutaj, który będę prowadził. Chciałbym pokazać, jak będę robił swoją formę życia. Pierwszy raz w życiu formę życia będę chciał zrobić. Będę chciał wystartować w maratonie. Maratonie. <laughs> Maratonie, tak, na pewno. Nie, jest to po prostu, jak to nazwać, taki survival race, który zawsze też chciałem zrobić i w tym roku postanowiłem zrobić projekt non-alcohol, który mam nadzieję będzie to nowa jakość. I mam nadzieję, że dam radę po prostu. A projekt non-alcohol polega na tym, że przez cały rok nie dotykam alkoholu. Naprawdę założyłem się ze swoją, że jak dotknę raz alkoholu, no to niestety, ale tracę gruby hajs, także trzeba wytrzymać cały rok bez alkoholu. Generalnie trochę się też stresuję, bo pierwszy raz jestem w takiej sytuacji, gdzie gadam sobie do kamerki, więc jak gadam jakieś głupoty, to nie zwracajcie na to uwagi. Szukajcie tylko tych słów, które są warte uwagi. <laughs> No nic, także chciałbym wam tutaj, tak jak mówiłem już, pokazać siebie, pokazać Belgię, pokazać, co robię na co dzień, gdzie chodzę, jak się odżywiam. No i generalnie będzie to taki prosty vlog, bez petard, fajerwerek, wiadomo gdzie i po co, wiadomo jak to teraz, dopaminowe szaleństwo jest, ale tutaj będzie czysty vlog, jazda i dobra zabawa. Ja mam swoje dobre żarty, teksty, no i jestem dość szalony, także na pewno nudzić się na tych vlogach nie będziecie. Mam nadzieję, że ten wstęp da nam troszkę wyświetleń i fajnie będziemy mogli to zacząć. Także tutaj jeszcze piękna sceneria Parku Narodowego w Belgii. Wielki park, 30 metrów, mega jest, mega, mówię wam. No cóż, To taka chwilowy filmik wstępu. Zapraszam na następne oczywiście na tym kanale. Zostawcie suba, lajka i będziemy się widzieć w następnych filmach. Na pewno będę pokazywał, jak chodzę na siłownię, może jakieś dwa ćwiczonka na siłowni też pokażę. No i ogólnie, tak jak już mówiłem, życie, life, you know, vlog i te sprawy. Także trzymajcie się i do następnego.